Hej, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w takim krótkim audiologu. Chciałem wam po prostu przekazać, że dzisiaj zrobię streama o godzinie 21. Wiem, że miał być to stream w poniedziałek, ale niestety nie było mnie fizycznie w domu od piątku i nawet nie miałem wam kiedy tego powiedzieć. Dzisiaj mam wolne i jestem w domu do końca dnia, także na pewno dzisiaj się to uda. Zamiast właśnie wysyłać jakiś odcinek, na który i tak nie miałem czasu zrobić, to pomyślałem, że zrobimy stream o 21. W planach mam generalnie Black Opsa 2 multiplayer, żeby sobie luźno pogadać, może będzie też bullet. Myślę, że będzie naprawdę milutko i fajniutko. Stream planowo będzie maksymalnie do 23, bo jutro też wstaję, ewentualnie plus minus pół godzinki, jeżeli będzie naprawdę ciekawie. Także ja zapraszam i do zobaczenia o 21 na kanale na YouTubie. Na razie.